Cześć, z tej strony Przemek, witam na moim kanale. Dzisiaj jestem w AquaShow i ze mną jest Janusz Kosik.
Cześć.
Janusz pracuje tutaj w AquaShow, zajmuje się akwariami morskimi i nie tylko, obsługuje akwaria słodkie oraz klientów. I dzisiaj opowie nam o tym największym zbiorniku morskim właśnie tutaj w AquaShow. Jest mega piękny i, i sam jestem ciekaw, jakie tutaj metody stosujesz, jak dbasz o to akwarium. No, przede wszystkim może zacznijmy od tego, jakie są tutaj wymiary.
Wymiar tego akwarium to jest sto dwadzieścia centymetrów na osiemdziesiąt i pięćdziesiąt pięć wysokości.
Strasznie szeroki.
Szeroki bardzo, tak. Plus piętnaście centymetrów komina. Razem nam to daje pięćset pięćdziesiąt litrów w samym akwarium i siedemset litrów w obiegu razem z sampem.
Okej. Okay. A propos sampa. Jest całkiem spory. Co tutaj mamy w tym sampie?
W sampie mamy dwie pompy obiegowe, sterylizator U V i odpieniacz.
Mhm.
I to wszystko.
Okej. Okay. Żadnych mediów, żadnych yy, wad. Dlaczego?
Z żadnych mediów mamy tylko troszeczkę więcej skały.
Troszkę skały. Mhm.
Dlaczego? Po prostu więcej nie potrzeba.
Okej.
Jak na razie skała jest najlepszym medium filtracyjnym w tym akwarium. Mamy niezłą cyrkulację, dobre oświetlenie i w miarę dobry odpieniacz. I to nam wystarcza, żeby utrzymać takie parametry wody, jakbym chciał.
Właśnie, a propos parametrów. Mierzysz?
Mierzę wszystkie podstawowe parametry raz w tygodniu, czyli przede wszystkim zasolenie i temperaturę.
Okej. Mhm.
Do tego azotany i fosforany. Staram się, żebyśmy mieli tutaj azotany poniżej dwóch, ale nie spadające do zera.
Mhm.
Fosforany tak w przedziale między zero przecinek zero dwa a zero przecinek zero cztery.
Okej.
K H trzymamy blisko ośmiu, to się oczywiście waha, tak plus minus dwie dziesiąte stopnia.
Mhm. To tak w granicach rozsądku raczej.
W granicach rozsądku. No i to są najważniejsze parametry. Oczywiście w wapniu no to takie czterysta czterdzieści mniej więcej się utrzymuje, czterysta sześćdziesiąt czasami.
Mhm. A magnes?
Magnezu w ostatnim badaniu było tysiąc trzysta, czasami jest tysiąc trzysta dwadzieścia.
Mhm. Okej.
To są niewielkie odchyłki.
Jasne.
Mamy tutaj pompę Groteka, która nam dozuje, a to jest A T I Essentials i wyrównuje nam tego balinga bardzo dobrze.
Fajnie. Y, jakiej soli używacie? Hm.
Dobre pytanie. Red Sea Coral Pro, jeśli dobrze pamiętam.
Okej. Okej.
Yy, I jeszcze wróćmy do oświetlenia. Yy, trzy lampy Skylight A Q I R Fluo, z tego co widzę.
Mhm. Tak jest, trzy osiemdziesiątki.
Okej. Yy, jaki masz tutaj tryb świecenia?
Sklep jest otwarty osiem godzin i tak mamy ustawione oświetlenie, żeby osiem godzin było na maksa.
Mhm, okej.
To znaczy na maksa. Na maksa jest ustawiony niebieski kanał.
Mhm.
Kanał biały jest na sześćdziesiąt procent przez...
Czyli tak jak jest w tej chwili.
Tak. I tak jest przez osiem godzin dziennie.
Okej. Mhm.
I godzinę rano i godzinę wieczorem się wygasza. Niebieskie wygaszamy do dwóch procent i dwa procent świeci przez całą noc.
I nie ma to wpływu na koralowce.
Nie ma to negatywnego wpływu na koralowce. Na pewno odkąd takie mamy ustawienia, mamy dużo spokojniejsze ryby.
Mhm.
Widać, że są się, nie są zestresowane, przestały się pojawiać na nich kropki
O! Jasne. To ciekawa rada.
i nie wyskakują.
Fajnie. No, sam przetestuję w domu.
A przede wszystkim jak nawet tu ktoś przyjdzie wieczorem, no to zawsze coś widać z tej fluorescencji, jest ciekawy efekt.
Mhm. No tak, to prawda. Yy, co do temperatury, bo wspominałeś, wspominałeś, ostatnie parę dni upały.
Ostatnie parę dni upały i mamy takie dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem i pół stopnia.
To już jest całkiem sporo.
To już jest całkiem sporo, widać to po eufiliach, bo są tak troszeczkę pozamykane.
Mhm.
Widać też po S P S-ach, że przy takich temperaturach u nas przynajmniej troszeczkę tracą kolory i nie otwierają się, nie polipują tak bardzo.
To prawda, mogłoby być troszeczkę lepiej. Jak ostatnim razem było, byłem, to ta talerzowa Montiporano świeciła się prawie jak te diskosomy.
Mhm. Dokładnie.
No a teraz,
I od tamtej pory żaden z parametrów się nie zmienił poza temperaturą.
no niestety, trzeba to przetrwać jeszcze parę tygodni może i, i wszystko wróci do normy. Mm, dużo karmisz?
Dużo karmię. Mamy tutaj całkiem ładne statko chromisów i karmię je tak trzy cztery razy dziennie, a zdarza mi się przyjechać specjalnie w niedzielę, żeby jeszcze hmm.
No to sporo faktycznie.
nakarmić, bo w niedzielę mamy sklep zamknięty. A jak wyglądają na głodne, a prawie zawsze wyglądają na głodne i, i jestem w okolicy, to zawsze im rzucę jakąś garstkę pokarmu, to zwłaszcza przy kliencie, jak klient chce zobaczyć.
Jasne.
Chromisy i pokolec nauczyły się już jeść z ręki.
Zaraz pokażemy, pewnie gdzieś tam ujęcie w tle się pokaże.
Mhm.
Yy, I przy takim obfitym karmieniu te parametry są w normie.
Tak.
Tak jak mówiłeś. No, super.
Tak, jak karmiłem troszeczkę mniej na początku, nie było tyle ryb, to w zasadzie azotany były cały czas zerowe i musieliśmy zwiększyć karmienie, żeby troszeczkę to podbić.
Mhm.
W tej chwili przy tym karmieniu jeszcze zacząłem stosować pożywkę dla bakterii
Okej.
i parametry są stałe. W zasadzie się w ogóle nie chwieją. Raz w tygodniu sprawdzam. Ostatnio musiałem obniżyć dozowanie fosforanów o jeden mililitr w ciągu tygodnia, czyli bardzo niewielka zmiana.
No tak.
Dodatkowo jeszcze jakoś karmisz te koralowce, czy tylko to, co ryby tam sobie wyprodukują?
Dokarmiam koralowce planktonem z mrożonek, też pokarmem w proszku, oczywiście aminokwasy.
Mhm. Pipetą koralowce, czy, że tak powiem, do zbiornika i to, co złapią?
Powiedzmy, że raz w tygodniu pipetą, a poza tym do zbiornika przy okazji takiego wieczornego karmienia ryb dostają też taki drobny plankton.
Mhm. Jasne. Nie wiem, jak w tej chwili to dobrze widać. Postaram się złapać jakieś fajne ujęcia. Mega uzyskałeś tutaj głębię, to tło. Powiedz, jak to zrobiłeś? Co tam jest z tyłu upchane, że to tak daje efekt trzy D?
Nie wiem, czy chcę, żeby wszyscy wiedzieli, jak to jest zrobione, ale za akwarium jest dodatkowe dwadzieścia pięć centymetrów jakby zewnętrznego akwarium, pustego.
Okej. Pustego. Mhm.
Tam jest tylko sztuczna skała zrobiona ze styropianu i z martwych szczątków koralowca, jest jeszcze jedna gorgonia. To, co się przez ostatnie lata uzbierało gdzieś tam w piwnicy, to zrobiłem z tego taką sztuczną rafę.
Jasne.
Oświetliłem to na niebiesko, z tyłu też jest półprzezroczysta niebieska folia i daje to naprawdę fajny efekt głębi. W zasadzie planowałem to od samego początku, jak tylko miałem pomysł na y, wielkość tego akwarium.
Dokładnie.
Wiedziałem, że coś takiego będę chciał zrobić i że będę chciał, żeby to akwarium było takie przestrzenne.
No, zdecydowanie Ci wyszło. Uzyskałeś tutaj świetną głębię. Pogratulować tylko, z mojej strony mogę.
Dziękuję bardzo.
No, oryginalne i pomysłowe na pewno. Myślę, że dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba. No, mi bardzo.
Dziękuję.
Co tu z życia jeszcze mamy? Gdzieś widziałem wcześniej, o tutaj jest krab porcelanowy.
Tu jest krabik porcelanowy, taka nasza perełka, która na szczęście się w ogóle nie chowa, praktycznie zawsze go widać.
Mhm.
Do tego stopnia, że jak mija parę tygodni, to zarasta glonem i wtedy jest troszeczkę mniej widoczny.
Mhm.
Po wylince znowu wygląda świetnie, świeżo i biało.
Okej.
A mamy parę krewetek czyszczących.
I rozgwiazda. Co to za gatunek?
Jest lynkia, a gatunkowej nazwy nie pamiętam.
Okej.
Lynkia to rodzajowa.
Jasne. Ładna, bardzo ładna.
Jest tu też wężowidło, które siedzi sobie pod skałą, w zasadzie nigdy nie wychodzi.
Mhm.
No i całkiem sporo koralowców różnej maści.
Dokładnie, bo to jest też y, taka mieszana rafa i L P S-y, i S P S-y, i miękkie.
I troszeczkę miękkich, tak.
Dokładnie. Widzę tutaj nawet y, akropory, które no co, rosną, czy raczej stoją w miejscu?
Rosną. Rosną powoli, y, troszeczkę wolniej niż Seriatopora czy Montipora, wiadomo, ale rośnie.
Mhm. No tak, wiadomo.
W zasadzie tutaj nie ma na co narzekać. Parametry są takie bardziej pod S P S-y niż pod te miękkie czy L P S-y.
Mhm. Nie widać tego.
<laughs> Nie widać.
Eufylie, no pięknie, mimo tej temperatury są naprawdę grube i, i pięknie rozwinięte.
Mhm.
No także co, pogratulować tylko zbiornika. Yy, trzymam kciuki za dalsze sukcesy tutaj. Yy, jakieś dalsze plany na ten zbiornik?
Na pewno będziemy chcieli troszeczkę więcej S P S-ów, być może część eufylii wymienimy na jakieś troszeczkę rzadsze, ciekawsze gatunki i odmiany.
Mhm. Jakiś układ skały inny, troszkę więcej, czy raczej zostanie?
Układu skał raczej nie będę zmieniał.
Mhm.
Może się pojawić troszeczkę więcej koralowców dużych, ale one będą z tyłu, żeby nie rzucały się tak bardzo w oczy, ale też wyrastały, bo co prawda od frontu tego nie widać, ale tutaj za tą skałą jest jeszcze sporo miejsca, żeby coś tam posadzić, coś co będzie dodawało jeszcze więcej głębi.
Mhm. Jasne. Powiedz mi jeszcze, jakie tu są cyrkulatory?
Tu są dwa cyrkulatory Rossmont, każdy z nich ma niecałe dziesięć tysięcy litrów przepływu.
Dwa widzę. Mhm. Chodzą na maksa cały czas, czy...
Nie, zawsze jeden chodzi na maksa, drugi chodzi na czterdzieści procent i to się tak płynnie zmienia.
Mhm.
Kiedyś było mniej, był mniejszy ten przepływ, ale wtedy było mniej koralowców. Jak one zaczynają rosnąć, to przepływ musiałem zwiększyć. Dodatkowo dwie pompy obiegowe, każda z nich ma siedem tysięcy litrów.
Mhm.
Ale akwarium jest dość wysokie i na bardzo wysokim stelażu, więc na pewno dużo tracą z tej wydajności, dlatego chciałem, żeby pompy były mocniejsze.
Tracą swojej wydajności trochę. Mhm. Jasne. Y, dozujesz jakiś strąd, jod, coś z tego?
Strąd, jod, w zasadzie tak, no przede wszystkim aminokwasy z Brightwella.
Z jakiej firmy? Z Brightwella. Słyszałem dużo fajnych opinii.
Jestem zadowolony. Jedyna, jedyna wada jest taka, że mam dużo buteleczek i muszę każdą podawać, ale dzięki temu mam bardzo dobrą kontrolę. Jak robię badanie I C P, to potem wiem, co mogę skorygować, a wszystkie w zasadzie mm, preparaty, które podaję, zapisuję na bieżąco, więc każdą zmianę jestem w stanie odtworzyć.
Mhm. I jak często robisz y, testy I C P?
Mniej więcej co dwa miesiące.
Co dwa miesiące, okej. Czyli tak rozsądnie. I jakieś duże odchylenia są? Musisz korygować bardzo dużo?
Ostatnio musiałem zwiększyć dozowanie jodu, ale to niewielkie było.
Czy...
W zasadzie od założenia akwarium to była pierwsza korekta.
Okej. No co? Z mojej strony to chyba wszystko. Mam nadzieję, że całkiem sporo mogliście się dowiedzieć na temat tego zbiornika. Jeśli zapomniałem zadać jakiś gość pytania, to śmiało zostawcie komentarz na dole. Myślę, że Janusz odpisze na takie komentarze u mnie pod filmem.
Odpowiem, tak jest.
Jeśli Wam się podobało, to jak zawsze zostawcie subskrypcję, łapkę do góry. Oczywiście zapraszam do AquaShow, żebyście sobie na żywo obejrzeli to, to świetne akwarium. I nie tylko to, bo jest tu cała masa rzeczy do oglądania. Z chłopakami też można zawsze świetnie pogadać. Także co, zapraszam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, dzięki.
Dzięki. Do zobaczenia.